Cześć! Z tej strony Paulina Ihnatowicz z poradni medycyny żywienia MedFood i dziś wraz z Akopem podamy Wam suplementy, które mogą przydać się przy sytuacjach stresowych, czyli ogólnie przy takim stresie, jaki mamy na co dzień, szczególnie w dzisiejszych czasach, czyli pędzimy, biegamy, mało śpimy, mało się regenerujemy, co będzie nam niezbędne. Zacznijmy sobie od takiego, moim zdaniem, pierwszego ważnego suplementu, mianowicie B-kompleksu. B-kompleks rzeczywiście w sytuacjach stresowych będzie nam potrzebny, chociażby dlatego, że nasz układ nerwowy jest silnie stymulowany każdym czynnikiem stresowym, a nasz układ nerwowy potrzebuje właśnie witamin z grupy B, więc one na bieżąco będą zużywane, jak i również nasza wątroba zużywa te witaminy w kontekście stresu i toksyn, które są wobec tego stresu produkowane. W związku z tym B-kompleks będzie tutaj najważniejszym suplementem i jeśli chodzi o niego, dobrze, żebyście zwrócili uwagę na to, ażeby w waszym B-kompleksie nie znajdował się zwykły kwas foliowy, a raczej foliany i ażeby nie znajdowała się tam zwykła cyjanokobalamina, a raczej metylokobalamina. Są to po prostu formy witamin, tak? Powiedziałam o witaminie B9 oraz o witaminie B12. I w tym kontekście warto również zwrócić uwagę na dawki. Tu zawsze są ustalone indywidualnie, najlepiej na podstawie badań, ale taki dobry B-kompleks powinien przynajmniej spełniać dwa warunki, czyli mieć foliany i przynajmniej metylokobalaminy. Drugim suplementem, który może się Tobie przydać w takich właśnie okresach stresu, szczególnie kiedy będziesz miał podniesiony kortyzol, jest fosfatydyloseryna. Fosfatydyloseryna bardzo wspiera nasz układ nerwowy, szczególnie mózg, obniża właśnie poziomy kortyzolu i dostosowuje nasz biorytm właśnie do tych ciężkich warunków, czyli też tutaj sprzyja temu, abyśmy czuli się lepiej zregenerowani i sobie bardziej z tym stresem radzili. Takiej fosfatydyloseryny to znowu dawkę ustala się indywidualnie, oczywiście najlepiej na podstawie badań wyników krwi. Natomiast bierze się je od 300 do 600 mg dziennie, szczególnie w okresach takiego ciężkiego stresu, czyli na przykład po treningu czy też przed snem i ona rzeczywiście również w tych sytuacjach może bardzo pomóc. Trzecim fajnym suplementem w takich okresach będzie cholina. Cholinę naturalnie możemy znaleźć chociażby w żółtkach jaj. Wiemy, że dlatego zaleca się ich spożywanie, bo właśnie są dla nas takie dobroczynne, gdyż ta cholina również silnie wspiera układ nasz nerwowy, ale i wątrobę i właściwie cały organizm. Świetny ma wpływ chociażby na wzrok. Taka cholina okazuje się, że jest podstawową cząsteczką do całych takich cyklów naszej, można powiedzieć, metylacji, czy też ogólnie przebiegów komórkowych. Dzięki temu, że dodamy ją do naszej diety, czy też do suplementacji, może okazać się, że wszystkie te cykle będą przebiegać o wiele lepiej. W związku z tym będziemy lepiej znosić stres, właśnie jakieś sytuacje stresowe, dodatkowo wesprzemy się w kontekście stresu, jeśli chodzi o naszą wątrobę, wzrok, czy też inne organy wewnętrzne I to może nam tylko i wyłącznie pomóc w tym kontekście. Cholina również przyda się, kiedy mamy jakiś taki czynnik prozapalny w kontekście miażdżycy, czyli kiedy jesteśmy obarczeni tą miażdżycą w rodzinie, również warto się nią zainteresować. Natomiast pamiętajcie, że te suplementy mówimy tutaj ogólnie i nie każdy może sobie na nie pozwolić w kontekście swojego zdrowia, czy też dawka musi być ustalona indywidualnie. Także zalecamy, żebyście więcej poczytali.
Kontynuując temat, który zaczęła Paulina, jeżeli chodzi o stres w dzisiejszych naszych czasach, jest to naprawdę, uważam, stosunkowo duży problem. Nie chodzi tylko o układ hormonalny i to, co się dzieje nim, powiedzmy, z powodu chorób, ale również chodzi o to, co się dzieje z zewnątrz, co również ma wpływ na nasze hormony. Stres, zła jakość pożywienia nawet, szybki tryb pracy, całego życia, wszystkiego. Wszystko powoduje, że kortyzol w naszym organizmie, czyli hormon stresu, potrafi szaleć. I co by tutaj proponowałbym zrobić? Jeżeli chodzi o suplementację, to co moim zdaniem warto wprowadzić, a co najważniejsze potwierdzają to badania naukowe, to przede wszystkim zadbałbym o dobrej jakości suplement, który by zawierał omega-3. Były przeprowadzone badania przez włoskich naukowców, którzy udowodnili, że już 1 gram omega-3 wpływa pozytywnie na obniżenie poziomu kortyzolu. Bardzo ważne, żeby dostarczyć sobie dobrej jakości omega-3, żeby zawierało DHA i EPA, bo w tym momencie to bardzo dobrze odżywia cały nasz organizm. Też są doniesienia, że jeżeli chodzi o wpływ na nasz mózg, co jest dla nas bardzo istotne, ale przede wszystkim, co wykazały te badania, obniża to poziom kortyzolu. Kolejna kwestia, może nie jest to suplement, ale możemy moim zdaniem zaliczyć do tej grupy, ponieważ chodzi o wodę. O zwykłą wodę pitną, która oczywiście też musi być odpowiednia, ale proponowałbym się skupić w tym przypadku na tym, żeby nie ograniczać tej wody. Niestety pracując z ludźmi widzę, jak wielkim problemem jest utrzymanie odpowiedniej ilości podaży wody w ciągu dnia, szczególnie osób trenujących i szczególnie u pań. O ile mężczyźni piją dosyć dużo wody, to panie boją się, że podejdą wody, więc tej wody starają się pić mniej, żeby nie trzymać wody w organizmie. Ale paradoks polega na tym, że efekt jest odwrotny. Czym mniej pijemy, tym więcej wody nasz organizm będzie zatrzymywał, bo się broni. Ale wracając do tematu. Badania przeprowadzone w Anglii pokazały nam to, że spożywanie wody w trakcie treningu stwarza nie tylko lepsze warunki do budowania masy mięśniowej, do spalania tkanki tłuszczowej, ale również powoduje, że kortyzol, który wytwarza się w trakcie treningu, jest znacznie mniejszy. I to dotyczy oczywiście całego naszego organizmu. Jeżeli organizm będzie odwodniony, ten kortyzol w ciągu całego dnia będzie znacznie większy. Nieważne, czy trenujesz, czy nie trenujesz, to generalnie odpowiedni poziom nawodnienia naprawdę należy zachować. Nie będę teraz mówił dokładnie o nawadnianiu, ponieważ macie tak naprawdę wykład, kiedy robiliśmy z Michałem Wrzoskiem właśnie o wodzie, jeżeli chodzi o nawadnianie organizmu, więc po prostu do tego filmu możecie sobie wrócić. Ostatni suplement, który moim zdaniem fajnie byłoby zastosować, nieważne czy to kobieta, czy to mężczyzna, jest naprawdę ogromna gamma badań na temat, czy to działa w fajny sposób, jest to tak zwana ashwagandha. Jeżeli chodzi o ten suplement diety, ja osobiście polecałbym go stosować tutaj przede wszystkim około treningowo. W dawce myślę, że tutaj można byłoby stosować już od 600 do nawet 2000 na porcję. I są dwie szkoły, możemy stosować to przed treningiem, można stosować po treningu. Tu już jest kwestia bardzo indywidualna i po prostu należy dobrać do osoby. U ludzi nietrenujących jako adaptogeny też warto to dodać. To pozwala naszemu organizmowi się adaptować, stąd jest właśnie ta nazwa adaptogen, do otoczenia. Działa bardzo fajnie na obniżenie kortyzolu i tym samym, jeżeli obniżamy kortyzol, działa pozytywnie na inne hormony, ponieważ kortyzol lubi walczyć, kłócić się z naszym układem hormonalnym. Na przykład jak jest u mężczyzn. Jeżeli kortyzol się podniesie, obniży się testosteron, automatycznie spada nasz wigor, nasze samopoczucie, może być tendencja do łapania tkanki tłuszczowej. To są takie trzy podstawowe rzeczy, które dodatkowo mógłbym uzupełnić, że warto dołączyć do swojej suplementacji i w tym momencie mówimy do swojej diety. Trzymajcie się. Piona.